Test. Cześć, witam wszystkich w nowym wideo. Jeśli jesteś nowy, zostaw suba. E, dodaję filmik codziennie. Dzisiaj na szybko chciałem skomentować Johnny Depp and Amber Heard Trial, czyli dzień sądzenia się, ostatni dzień. Kurde, będę za tym tęsknić, bo <laughs> zajebiście się to ogląda, lepiej niż jakiś dobry serial. E, chciałem na szybko skomentować, w gruncie rzeczy e, Camille Vasquez jest zajebista, ładna jest, chociaż doktor Curry jest, e, kocham doktor Curry, chociaż Camille jest też fajna. Nieważne! <laughs> Fajny początek. E, ważne jest, że e, dzisiejszy dzień w gruncie rzeczy wyglądał na to, że adwokaci prezentowali e, ławie przysięgłych, czy ludziom, którzy jury, tak? E, ludzi, ludziom, którzy będą wydawać wyrok, mm, swoją, swoje gadki, tak? Głosujcie na Johnny jest niewinny i tak dalej. Ja, adwokaci Amber, głosujcie na Johnny jest winny. Tego typu rzeczy to jest bardziej taki teatralny. Nie tyle teatralny, co chcieli przekonać jury do swoich mm, punktów. Więc e, Camille Vasquez, adwokatka Johnny'ego Deppa, e, ładna kobieta. E, <laughs> daje seksistowskie komentarze. To nie są seksistowskie komentarze, ok? E, moim zdaniem, jeśli mówię komuś komplement czy coś, że mówię, że ktoś jest ładny czy coś, to nie jest seksistowskie. <laughs> W Ameryce tak mówią, że jak you are hot or whatever, to jesteś po prostu seksistą. Nieważne, w Polsce jeszcze tak nie ma, także nie ma tak źle. Co chciałem <laughs> powiedzieć o dzisiejszym dniu? Uważam, że Camille Vasquez, e, oprócz tego, że jest ładną kobietą, to świetną robotę wykonała dzisiaj. E, puszczała audio, e, dowody e, Amber Heard, e, pokazywała jej zdjęcia i mówiła, że no, wszystko zaplanowała ze znajomymi i tak dalej. Chciała wybić się na Johnem Deppie, także świetna robota Camille Vasquez. Uważam, że otwarcie miała zajebiste i zamknięcie też. E, uważam, że będzie gwiazdą po tym wszystkim. Już jest, ale będzie chyba jeszcze większą. E, kolejny adwokat dla John, od Johnny'ego Deppa. W gruncie rzeczy starał się, uważam, że też dobrze ro-, swoją robotę wykonał. Starał się zaprezentować, że no Outbet, który napisała Washington Post, e, Amber Turd, e, dotyczy Johnny'ego Deppa. To jest o Johnem Deppie, halo. O, o kim mówiła i tak dalej. I tłumaczył jury. Tam musi zaznaczyć trzy, y, takie, ten, zaznacz tu tak, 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 tak w trzech punktach i John Depp wygra. <laughs> Tak mniej więcej odbieram jego mm, gadkę, jak dobrze pamiętam. I jak mam być szczery, mam skomentować, tu możecie widzieć Amber Heard zachowanie. Ona, tak, jak ktoś mm, hejtuje ją, czy mówi jakieś krytykę na nią, ona się śmieje. Natomiast kiedy jej adwokat próbuje mówić, mówi, nie próbuje mówić, mówi jakieś emocjonalne rzeczy, ona prób, próbuje robić takie smutne miny. A chciałem też, yy, właśnie, przypomniało mi się, dobrze wypunktowała Camille Vasquez, że nawet jej yy, nauczycielka aktorstwa yy, powiedziała, że nie umie płakać. Nie umie płakać Amber Heard. Dobrze to wypunktowała, bo to, co widzieliście, ona nie, nie, nie płakała w ogóle w tym sądzie. <laughs> Także świetnie wypunktowała to. E, to jest raz. Dwa. Ten Rottenborn, adwokat Amber Heard, jak mam być szczery na początku, uważam, że on choćby był po stronie <laughs> Johnny'ego Deppa. On tak s- s- prowadził te swoje monolog, monolog. On, tego typu była dyskusja. Tego typu prowadził gadki. Jeśli zadecydujecie, że Johnny Depp jest niewinny, musicie tutaj wpisać tak, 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 w siedmiu punktach. Tego typu gadka była. On tłumaczył, jak po prostu robić, żeby Johnny Depp był niewinny. I na przykład też gadał, no jeśli zadecydujecie, że Johnny Depp jest niewinny, to wyślecie sygnał światu, że Amber Heard y, mu, mu, musi, ofiara przemocy, tak, y, i y, sexual violence, czyli tam ofiara gwałtu musi mieć więcej dowodów. Tego typu gadka. On choćby, choćby był po stronie Johnny'ego Deppa, on bardzo łatwo, ba, nie tyle łatwo, co bardzo y, tak letko, letko uważam, y, odnosił się do tego. No później trochę dokręcił śruby i na końcu oczywiście, natomiast bardzo easy, był easy on Johnny Depp, <laughs> łatwo. Bardzo tak łagodnie, łagodnie uważam, nie, nie, nie dokręcał śruby na początku. Później może trochę zaczął dokręcać, natomiast zaczął bardzo słabo tak. Choćby tłumaczył, tutaj musi zaznaczyć, żeby John Depp był niewinny, albo tego typu gadki były, więc nie wiem, może w gruncie rzeczy on nie wierzy, że Amber Heard po prostu ona, on dobrze wie, że no, Johnny Depp nie bił ją i tak dalej. Natomiast on robi swoją robotę, także on ma to w dupie, ja to rozumiem. Także to chciałem zapunktować, to też chciałem zapunktować, że tego nie widziałem. Tylko wiedziałem, że ona próbowała bardzo mocno, bardzo ten, mocno właśnie, żeby jury zagłosowało na Amber Heard. Także srała na Johnny'ego Deppa. Jak powiedzieć po polsku? Ja nagrywam też filmiki po angielsku, bo mam kanał na YouTubie po angielsku, więc często nagrywam po angielsku. Nieważne, hejtowała na, e, Johnny'ego Deppa, ok? W, w jej gadce. Nie oglądałem jej gadki, bo mnie wkurwiała, jak mam być szczery. Natomiast tak, hejtowała Johnny'ego Deppa i tam mówiła, że no, tłumaczyła, co Amber Heard zeznawała i tak dalej. Później E, mieliśmy Camille Vasquez i to oglądałem, ale nie całe też. I uważam, że świetnie tam mm, też zrobiła swoją robotę na koniec, że zadecydujcie, że Johnny Depp jest niewinny i tak dalej. E, I widzicie, ona robi takie aroganckie miny, jak ktoś ją hejtuje, a jak ktoś mówi jakieś emocjonalne rzeczy, ona czy coś, ten adwokat, to próbuje robić takie smutne miny, choćby grała. To nie jest takie, ona ma szybkie takie switche Amber Heard y, mimiki. I to nie jest takie szczere, jak mam być szczery. Jak ma, jasne, są różni ludzie, natomiast widać, że to nie jest takie szczere, to jest aktorstwo, to jest takie... Jak mam, jak uważam, jak ona płacze, albo robi jakieś smutne miny, to jak płacze, to właśnie płacze jak na nagraniach, tak desperacko. O nie, nie, nie zostawiaj mnie, Johnny! O, wi, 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 a, a, a. I ryki, krzyki. Właśnie te, te, wtedy ona y, płacze. Jak robi takie smutne miny tutaj, bo ktoś mówi emocjonalne rzeczy, próbuje aktorzyć, to nie jest takie szczere, uważam. To jest takie aktorstwo. To jest moja tylko opinia. Później Routerburn zakończył, no, dokręcił śrubę na końcu. Natomiast Camille zrobiła świetną robotę. Fajna, ładna kobieta. Tyle na ten <laughs> temat na dzisiaj. Jest ładna, natomiast doktor Curry jest mm, mm, moją ukochaną e, żoną, okej, wymarzoną. Dzięki za uwagę, <laughs> za ten gówniany filmik. Widzimy się w następnym. Następny film nagram. Mm, y, no, zrobię prediction, kto wygra po prostu. Kto wygra rozprawę. Bo wyrok, uważam, będzie na następny tydzień, we wtorek, środę, tak mówili. No, dziwnie by było, gdyby od razu zasądzili. Tak, Amber Heard jest winna <laughs> po paru godzinach, w co wątpię. Także wyrok będzie na następny tydzień, uważam. Dzięki za uwagę.